Siemano! Omówię wam pokrótce, czego dowiedzieliśmy się na DevStreamie i co nas czeka w sezonie pierwszym Diablo 4. Jak widać na stronie, sezon startuje 20 lipca, czyli zostało niespełna 2 tygodnie. Pierwszym punktem będzie nowa seria zadań, która poprowadzi nas przez nową historię w świecie Sanktuarium. Otrzymamy również nowe moce w postaci gemów o różnych zdolnościach, które wzmocnią naszą postać. W grze będą występować 4 kolory gemów, serc, jak to devsi nazwali, które będzie można umieszczać w biżuterii. Więc koniec z czaszkami w biżu. Tak. Mało tego, biżuteria będzie miała również kolorowe sloty, więc nie wystarczy tylko sobie wybrać gemik i włożyć w pierwszy lepszy amulet lub pierścień. Trzeba będzie dopasować gem do koloru, czyli dobrze znany nam przykład z PoE, tylko że bez linku. Należy zauważyć również, że sloty będą miały tylko 3 kolory, co oznacza, że jeden z gemów jest unikalny i można go umieścić w obojętnie w jakim slocie. Nie jestem pewien co do tworzenia gniazda, czy będzie mieć możliwość, czy będziemy mieć możliwość wyboru koloru. Zakładam, że tak, jednakże będzie to nieodwracalne. Aby zdobyć taki gem, możemy w świecie Sanktuarium napotkać elitarne bossy, które po zabiciu upuszcza splugawione serce, z którym można wejść w interakcję. Po chwili wyłoni nam się silniejszy elitarny mobek, który upuści nam splugawione serce. Czytaj gem. Gemy posiadają swój item power, czyli moc przedmiotu, tak jak wszystkie inne przedmioty, co oznacza, że będzie celować w te gemy na World Tierze czwartym. Można je również rozkładać u specjalnego NPC na fragmenty, które posłużą nam później w farmieniu danego koloru gemów w nowych lokacjach, dungach lub jak devsi to nazwali, w tunelach. Na końcu tych tuneli znajduje się jakiś obiekt, przy którym będziemy mogli poświęcić fragment danego koloru, co zespawni nam elitę o tym samym kolorze. Jednak najpierw, aby móc farmić te tunele i poświęcać te fragmenty, trzeba ukończyć questa sezonowego. Otrzymamy również, tak jak tutaj widać, nowe bossy. 6 nowych, unikalnych przedmiotów. Mam tylko nadzieję, że nie będą one tak rzadkie jak Shako, czy Andariel Visage, albo Grandfather. Do tego dochodzi 7 nowych aspektów, które będzie można odblokować, wykonując postępy sezonowe, co automatycznie wpisze je nam do kodeksu. Teraz może trochę o tych postępach sezonowych.
Bardzo przypomina zadania sezonowe z Diablo 3. Jak widać na screenie jest 7 rozdziałów, a nagrodami są aspekty, które wymieniłem przed chwilą i punkty przychylności, które levelują naszego Battle Passa. Jeszcze jedną ważną nagrodą dla maniaków Diablo 4 jest to zwój amnezji, który zapewnia bezpłatne zresetowanie drzewka umiejętności i tablicy poziomów mistrzowskich, czyli paragonów. Do zera. Dostaniemy również skiny te darmowe, jak i wymagające Battle Passa Premium i muszę przyznać, że te płatne wyglądają całkiem spoko. Ja zakupiłem wersję Deluxe, więc będę miał możliwość pobiegać na takim fajnym koniku i w takiej fajnej zbroi. W Battle Passie jest 27 darmowych poziomów, z których każdy, nieważne czy kupił Battle Passa, czy nie kupił, dostanie rozżarzony popiół służący do wzmocnienia wszystkich waszych postaci sezonowych. Odebranie popiołu wymaga dany level postaci, jak widać na screenie, więc nieważne czy ktoś kupił wersję Deluxe czy zwykłą, każdy dostanie popiół tak jakby na tym samym poziomie postaci. Nieważne, że kupił wersję Deluxe i ma skip 20 poziomów i będzie miał szybciej, tak? To w pewnym sensie staje się pay to win. Nie. Trzeba pamiętać, że serca gemy wypadają dopiero po ukończeniu kampanii sezonowej i w tym miejscu chciałem zaznaczyć, że patch przedsezonowy ukaże się 18 lipca, czyli 2 dni przed startem sezonu na Eternal Realmie. Więc można sobie poklikać i sprawdzić nowe unikaty na postaciach, którymi graliście od premiery. Po raz kolejny na DevStreamie Blizzard zaznaczył, że płatny Battle Pass zawiera tylko i wyłącznie rzeczy kosmetyczne. Mówili również na temat zwiększenia ekwipunku, że prace nad tym trwają i w niedalekiej przyszłości powinniśmy dostać to, co każdy chce. Na końcu streama odbyło się jeszcze Q&A i padło tam jedno fajne pytanie, które mnie trochę zaintrygowało. Czy mechaniki sezonu zostaną na stałe w grze? Twórcy odpowiedzieli, że jest taka możliwość, ale nie będą to wszystkie mechaniki, które wystąpią w poszczególnych sezonach. Powodem są nowi gracze, którzy może zaczną swoją przygodę w sezonie czwartym dopiero i z automatu sprawi to, że ilość mechanik by ich troszeczkę przytłumiła, tak jak mnie przytłumiła ilość mechanik w PoE na przykład, co sprawiło, że bardzo szybko odinstalowałem tę gierkę. Tyle ode mnie. Jako że jest to mój pierwszy materiał, dajcie znać w komentarzach, co myślicie i czy może byście chcieli więcej tego typu materiałów. Krytykę też przyjmę. Trzymajcie się i do zobaczenia w Sanktuarium. Piona.